Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj lecimy z najlepszym, póki co, pack openingiem na Totsy i pamiętajcie, żeby wbić dzisiaj na streama dwudziesta pierwsza zero zero, Facebook G G, LisekHD, bo tam będziemy odpalać paczki z ikonami na moich kontach i umówmy się, pod tym odcinkiem wbijecie dwa tysiące łapeczek do góry, to jutro pojawia się o dwunastej zero zero materiał z dwustoma, dwustoma player pickami La Liga. Pamiętajcie, żeby też kliknąć czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, a teraz let's go. Pato, no i jest, jest, po prostu. Mamy Jana Oblaka, dziewięćdziesiąt sześć, witam serdecznie w zespole. Wczoraj widzieliśmy się na kawie, a dzisiaj widzimy się na obiedzie. Bardzo mnie to cieszy, jestem niezwykle usatysfakcjonowany. Sergiusz Busquets, witamy serdecznie Sergiusza. Kolejny walkout, no cyk. Jak sypie, to sypie. No cyk, można, no, to, to już delikatnie dla mnie jest, że tak powiem, <laughs> niesamowite, ja. No Benzema? Benzema dziewięćdziesiąt siedem? Benzema dziewięćdziesiąt siedem? Karta za milion końców? Chciałem tylko się przywitać. I mamy kolejną kartę. Cyk. O, piki piki. David Silva. The next one pick. Widzowie. To nie jest pick osiemdziesiąt plus La Liga. To jest pick T O T S La Liga plus. Rakitic osiemdziesiąt dwa. W porządku, no to też jest karta, którą gdzieś tam, yy, gdzieś tam, gdzieś tam warto mieć. Raul Albiol w wersji osiemdziesiąt cztery, tak zwany, no nie wiem jak go nazwać nawet. Dobra, Paco Alcacer. Dobra, Marco Asensio. No w porządku, w porządku. No. No. Jimenez, dobra, Marco. A Boże, przed chwilą przecież tego Marco trafiłem, ale jestem osiołkiem, matołkiem. Nice. O, dobra, jeden walkout. Jeden walkout na dziewięć. Myślę S. Paczka Optimus lub Prime w tym momencie i tutaj. Jestem ciekawy, co trafimy. Ale myślę, że wy też jesteście ciekawi. Ale to jest jednocześnie tradycja, że trafiamy naszego tutaj byka, chudego, grubego, już nie wiadomo jak zwał, tak zwał. I będziemy sobie tradycyjnie odsłaniać. Tutaj bęben jest już zasłonięty i mamy yy, styl gry. Czy to jest Optimus, czy to jest Prime? Niestety, ale to jest karta Prime. No ale to nie znaczy, że tutaj ten Prime nie będzie czymś legendarnie dobrym. To jest Optimus? Nie. Ty. To nie jest Optimus. Ale... Czekajcie, ja mam przypuszczenia, ja mam przypuszczenia, kto to może być. Jeśli to jest overall dziewięćdziesiąt cztery, To to mogą być tylko dwie karty. I każda z tych kart będzie zajebista. dziewięćdziesiąt cztery. Garrincha. No, widzowie. Genialny traf. Kolejny genialny, to mało powiedziane w mojej ocenie. Czadowy. Świetny, cudowny traf. Choć dziewięćdziesiąt cztery Brazylia mogła zwiastować coś jeszcze dużo lepszego. Coś pięknego, naprawdę. Jest super traf, Imo. Naprawdę, genialny. Kurde. Jedziemy dalej. Jedziemy. Jest walkout i jest inform. Ale to coś za złoty kolor był. No nie, no inform jednak. Jest inform tutaj bez dwóch zdań, że tak powiem. Czakanaglu. Czakanoglu. No w porządku. Oj, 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 no smutno, smutno widzowie. trzy, dwa, jeden akcja, dwudziestu pięciu rzadkich piłkarzy, osiemdziesiąt jeden plus. Mam nadzieję, że tu nikt nas nie oszuka i nie wyskoczy na przykład jakiś Bambik osiemdziesiąt. Okej. Nieważne. No i kolejne piki, ale tutaj ten pik Ten pik jest wyjątkowy, bo jest pierwszy pik w dzisiejszym odcinku osiemdziesiąt pięć plus, jeden z trzech. Pik numer dwa. W porządku. Pik numer trzy. Ok. No ale teraz. No ale teraz najważniejsze. Tutaj idealnie wszystko idzie tak jak powinno. Czyli osiem pięć, osiem trzy, osiem trzy. Jak na piki osiemdziesiąt plus jest fenomenalnie. Ale teraz pik osiemdziesiąt pięć plus. Two Tots, La Liga, one pick. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. I po prostu rączki do góry, widzowie. Rączki do góry, bo ja się poddaję ponownie. Jedziemy. Pik jeden. Eder Militao Inform. Bardzo fajnie, super. I jeden z trzech, osiemdziesiąt pięć plus. Okej, dobra, to tutaj... Tutaj to musiało się tak zakończyć. Take it easy. Luźno. Spokojnie. I pięciu, osiemdziesiąt pięć plus.
Ej, ten Çalhanoğlu, ten Çalhanoğlu to jest jakiś, nie wiem, naprawdę, traf z kosmosu, autentycznie. On przecież za każdym razem tutaj leci w tej paczce. O! I jeszcze Consigli. I jeszcze Ter Stegen. No to jest taka paczka względnie fajna. Spocony, spocony, tutaj wido-, widownia pragnie igrzysk. A ty jesteś spocony bambikiem, który został wypuszczony do lwa w klatce. Ja pierdzielę, jak mnie ten kichol boli. Lecimy dalej. Jeden z trzech La Liga. Okej. Luka, myślałem, że dwóch Modriców w ogóle trafiliśmy, bez kitu. Jeden z La Ligi zwykły i drugi zwykły. Okej, Jordi, Jordi Masip. I ostatni piczek, jeden z trzech, osiemdziesiąt pięć plus. I widać, że tutaj musi być synergia pomiędzy kontem A a mną. Między mną a spoconym ta synergia jest, że tak powiem, zakłócona. No i kolejna, jedna z trzech La Liga. Tu jest strach. Okej, ten strach został, został szybko dosyć okiełznany. Pikselujemy Casemiro, będzie przepalany. No i jeszcze mamy pięciu rzadki osiem pięć plus. Tutaj chyba walkout jest, jest obowiązkowy. Okej, Totsik też. O matko jedyna, dobra, ja wychodzę, widzowie, ja wychodzę. O Jezus Maria. Ja wychodzę. Ja wychodzę, widzowie. To jest jeden chyba z najlepszych S P ków, jaki może w ogóle być w historii tej gry. Naprawdę, De Jong, dziewięćdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt pięć strzelania, yy, dziewięćdziesiąt dwa podań. Kanki, please move, move. O, dzięki, dzięki. dziewięćdziesiąt pięć driblingu, no, pokaż teraz obronę. dziewięćdziesiąt obrony i dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. No widzowie, widzowie, ja wychodzę, po prostu. Ja wychodzę. No nie wiem, czuję, że my właśnie przeszliśmy FIFA, widzowie. Czuję, że FIFA została prze... No, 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 no. Marcao, jeszcze on też jest super tocem w ogóle. Ma fajne staty. A teraz, widzowie, jesteśmy na moim koncie, na Xboxie One i taki oto składzik przepalamy na pięciu rzadkich piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. I zobaczymy. I zobaczymy, czy tutaj będą szalone rzeczy trafiane, czy też nie do końca. Czy bardziej pójdziemy w stronę Gubałówki, czy może jednak Rysy, a może Mount Everest, ewentualnie wsiądziemy do samolotu i odlecimy. Git. Git. Git.
Git. Git. Zatańczę tutaj dla was specjalnie yy, taniec szalonej żaby. To jest znakomita karta. Jest super, naprawdę. Tylko troszeczkę... No nie, spoko. Jest to dla ligi genialnie. Tylko wiem, że nie będzie tu już chyba żadnego innego. Więc kurczę... Weszliśmy na Gubałówkę, z Gubałówki odlecieliśmy na Kasprowy, no ale do, do, na, na Rysy i Mount Everest to jeszcze bardzo daleko. Okej, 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 w porządku, w porządku. Bardzo sensowna paczka, ja tak bym ją nazwał. Bardzo sensowna. Nie genialna, nie mega fatalna, genialna. I pik osiemdziesiąt pięć plus La Liga też na moim koncie. Tutaj jest moje jedno marzenie, żeby trafić kartę grywalną do z Ligi Hiszpańskiej, którą byśmy mogli wrzucić do swojego składu. Bo bardzo bym chciał przetestować tego Marcosa Llorente. Dzięki temu będę mógł posprzedawać jakieś tam swoje karty, y, które już gdzieś tam mam wymienne. To jest delikatnie moje marzenie. Trzy karty osiemdziesiąt pięć plus dla Ligi to jest ogromna szansa na szympansa. Jest. No nie! Kurka wodna! Dobra. Kurde, widzowie. Mamy szympansa, dosłownie, nie? No nie wierzę. Nie, no to... No nie, no nie, no nie, ty, no nie. Trafić dwóch Marcosów Llorente to jest po prostu jakiś mem, nie? A memem na pewno nie będzie jutrzejszy odcinek, chociaż może być, bo będzie równie śmiesznie. Wielkie dzięki byczki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro i dzisiaj wieczorkiem na streamie Facebook G G LisekHD, link w opisie. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!